Szaleństwo zatacza kręgi coraz szersze. Od dzisiaj Pudzian będzie pisał wiersze. W zawodach strongmanów zastąpi go Szymborska. To ryzyko dla zdrowia, ale jaka forsa. Nawet na koncertach wszystko dziwne się robi. Krzyczę ręce w górze, ludzie podnoszą nogi. Ziemia widziana z księżyca jest okrągła, lecz gdy leżysz na glebie, raczej płasko wygląda. Teraz ujawnię, bo aż się o to prosi, kto w 80. latach kapował, donosił. Ja też donosiłem, nie będę dłużej skrywał. Proszę pani, a on się przezywa. Nowe ciuchy z Chin są tańsze niż lumpeksy. Bardzo lubię Polskę, bo to nie jest mój Meksyk i chyba najlepsze dla wariatów miejsce. Przyłącz się do nas, jest nas coraz więcej. Świat jest nienormalny, ja nie ufam światu. Niedługo nie będzie tu miejsca dla wariatów, wszystko stoi na głowie, więc normalny jest człowiek, który jest wariatem. Obie ręce w górę, hej! Głośniej! Urlop! A więc, krótko i na temat, wariatów tutaj nie ma. Ktoś was oszukał, to była zwykła ściema. Teraz to ogarnij, tu wszyscy są normalni. Najciemniej podobno jest w świetle latarni. Tu nie ma sentymentów, to jest hardcore porno. Każdy myśli o swej dupie, tylko to jest normą. Wasze łamy na świeczniku już nie są szaleństwem. Jeśli leper jest normą, to ja za szaleństwem tęsknię. W urzędzie jest komputer, by się pracowało szybciej. Nikt go nie używa, stoi na nim kwiat w doniczce, to jak jazda pospieszny. Wiesz, pozory mylą, bo on coś nie wygląda, jakby mu się spieszyło. Jeśli to jest normalne, łatwo stwierdzić zatem. Logika podpowiada, żeby zostać wariatem. Będzie inaczej, gorzej nie będzie na pewno. Idę stracić głowę. Kto idzie ze mną? Świat jest nienormalny, ja nie ufam światu. Niedługo nie będzie tu miejsca dla wariatów. Wszystko stoi na głowie. Jest normalny, jest człowiek, który jest wariatem. Jedziemy zatem, to jak? Jedziemy! Czekajcie, bo nie dosłyszałem. Pytanie brzmi, czy jedziemy? No to hej! Obie ręce w górę, hej! Z prawej do lewej! Ho! Hej!